Przyglądając się samemu sobie, ciągle nie potrafię zrozumieć, czym jest ból psychiczny. Zwykle mam wrażenie, że jest on osadzony w świadomości. To głównie ona w wielu sytuacjach mnie zadręcza. Nie chcę myśleć o bolesnych doświadczeniach, lecz uciążliwe myśli wciąż wlewają mi się do głowy. W sekundę w progu zjawiają się ich wielotysięczne armie, a ja nie mogę zrobić zupełnie nic. Muszę je po prostu obserwować. Desperacko usiłuję skupić uwagę na czymś innym, lecz fala bolesnych myśli, która staje się wyższa i wyższa, stopniowo wszystko zalewa, wypełniając sobą cały pejzaż mojego wnętrza. Z drugiej strony zdarzają mi się momenty, kiedy, będąc pijanym, czuję się znacznie lepiej. Ból psychiczny zostaje przytłumiony, a ja, nie będąc mocno odurzony alkoholem, zachowuję przytomność umysłu. Moja świadomość jest spokojna jak poranne morze. Znika tylko ten podszywający ją na co dzień ból. Dzięki alkoholowi moja świadomość wcale nie jest zniekształcona, lecz oczyszczona z emocjonalnych toksyn. Wczoraj wyglądało to tak, że doznałem ogromnego rozczarowania akurat wtedy, gdy byłem jeszcze pijany. Oczywiście wyraźnie to odczułem, lecz utrzymałem się w garści. Myślałem o swojej determinacji i o możliwych wyjściach z sytuacji. Jednocześnie już wiedziałem, że kiedy alkohol wyparuje z mojego umysłu, cały nagromadzony w nim ból rozbłyśnie w wielkim wybuchu. Wszystko dopiero wtedy tak naprawdę do mnie dotrze, w obezwładniający sposób mnie przygniecie. Ciągle zadziwia mnie to, że gdy będąc pogrążony w bólu psychicznym, kieruję na niego swoją uwagę, to niczego nie dostrzegam. Zdaje się on nie istnieć. Jest nieuchwytny, nienamacalny, po prostu go nie ma. Ja czuję się jednak tragicznie. Czasami nie potrafię ruszyć się z miejsca, podnieść ręki do głowy, umyć się, przesiąść się z krzesła do łóżka. Odczuwam go przede wszystkim jako pewien ciężar i wewnętrzny ucisk, który nie tylko wypełnia moje wnętrze palącą pustką, odbierając mi poczucie sensu robienia nawet najdrobniejszych rzeczy, lecz właśnie krępuje moje ruchy. Jest jak niewidzialna kula u nogi. Gombrowicz pisze, że człowiek jest istotą przeznaczoną do życia w sferze umiarkowanego ciśnienia. Pozbywanie się nerwicy polega tymczasem na reasymilacji ciemnej strony swojej osobowości, przyswajaniu tego, co przykre i straszne. Co istotne, taki proces nigdy nie znajduje ostatecznego spełnienia. Istnieje nieskończenie wiele rzeczy ponad ludzką miarę. Wyobraź sobie, że twoja młoda żona umiera.
Z etycznego punktu widzenia powinniśmy pojąć skalę obecnego w świecie cierpienia. Możemy to jednak zrobić tylko w ograniczonym zakresie. W przeciwnym razie ta świadomość nas zabije, rozsadzi nasze mózgi. Integracja pozostaje więc związana z afirmacją swojej nieprzezwyciężalnej dezintegracji. Człowiek może być zdezintegrowany na tysiące sposobów. Psychiczna dezintegracja czeka na niego za każdym rogiem. Jeżeli chcesz być całkowicie zdrowy psychicznie, z pewnością oszalejesz. To sprawia, że chociaż Gombrowicz ma rację, wspomniana przez niego sfera umiarkowanego ciśnienia jest w rzeczywistości sferą ciśnienia ekstremalnego. Jest to umiarkowanie na ludzką miarę. Właśnie dlatego funkcjonowanie w niej, nasze codzienne modus operandi, zakorzenienie, pracowanie, relaksowanie się, et cetera może być takim piekłem, piekłem niskich temperatur. Dlaczego samo przeczucie pewnych wspomnień jest dla mnie tak dotkliwe? Migocą gdzieś na granicy świadomości i podświadomości, a ja robię wszystko, żeby je w sobie zdusić. Przykładowy obraz. Fasada budynku oświetlonego słonecznym blaskiem. To wszystko. Choć wyraźnie ich nie widzę, przeczuwam jego konotację. To budynek we Wrocławiu. Często chodziliśmy tam na spacery. To szczęśliwy, utracony okres mojego życia. Ten przelotny obraz jest jak kawałek szkła w moim mózgu. Muszę unikać wszelkich gwałtownych ruchów. Wydaje się, że istnieją co najmniej dwa rodzaje wspomnień, rozwinięte i zwinięte. Zwinięte zwykle są niewinne. To ulotny obraz, urwane zdanie. W każdym zwiniętym wspomnieniu obecna jest jednak pewna mikrostruktura. Nie widzę jej bezpośrednio, lecz dostrzegam jej zarysy. Kiedy tego doświadczam, przekraczam czas. Przez głowę przelatuje mi wspomniany widok, trwa to sekundę. Jest to jednak obraz, który składa się z setek mikroobrazów, posiada liczne warstwy. Każda z owych warstw to nie tylko konotacja emocjonalna, lecz również pewna historia, wspomnienia jako narracja o bolesnym lub przyjemnym zabarwieniu. Z tego punktu widzenia nawet pojedyncze wspomnienia zaczynają jawić się jako złożone ze ściśle zwiniętych, upchanych w jednym miejscu mikronarracji, które czekają na to, aby doznać rozprężenia. To oznacza natomiast utratę kontroli, zwielokrotnienie cierpienia. Widzę fasadę wrocławskiego budynku, ślizgam się po tych wspomnieniach, żadnego nie dotykam, staram się go nie obudzić, nie skłonić do rozwinięcia. Po jakimś czasie to staje się bardzo męczące, dodatkowo alienuje mnie od samego siebie, mojego życia psychicznego, stanów mojej świadomości. Permanentny stan wewnętrznego rozdarcia, niepewności. Ostrożnie stąpam po wzgórzach swojego umysłu. Wszędzie kryją się miny.
Bóg? Doskonały obserwator. Współczesny neurotyk nie zniósłby jego spojrzenia. Doprowadziłoby go ono do szaleństwa. Prawdziwa miłość sprawia, że zlewamy się z drugą osobą w jedno. Osiągamy wyjątkową duchową łączność, która wbrew pozorom nie jest czymś wyłącznie pożądanym, lecz stwarza rozmaite zagrożenia. Jeżeli między nami rodzą się konflikty i nieporozumienia, wywołuje to efekty iście schizofreniczne. Mówienie o odchodzeniu od zmysłów okazuje się tu jak najbardziej uzasadnione. To nie tak, że druga osoba ma do mnie pretensje, koryguje moje zachowanie z zewnątrz. To mój umysł staje się rozdarty, moje doświadczenie rzeczywistości ulega dramatycznej fragmentaryzacji. Pretensje i wątpliwości drugiej osoby, z którą jestem tak blisko, która stanowi moje podstawowe źródło informacji o samym sobie, nie są w stosunku do mnie i mej samowiedzy czymś zewnętrznym, lecz wbijają się w nią jak klin, doprowadzając mnie do kompletnej dezorientacji. Nie wiem już, czy nie zwariowałem, czy przez cały czas nie miałem racji, nie mam pojęcia, co powinienem myśleć, czynić, czego mogę się spodziewać. Pretensje ukochanej osoby przypominają raczej głos mojego sumienia, aniżeli zewnętrzne zastrzeżenia, od których mogę się odciąć. Nowe odkrycie. Możesz być w relacji z pustką. Owa pustka jest czymś całkiem namacalnym. Jak to możliwe? Głównie ze względu na kontekst, zależności strukturalne. Tam, gdzie było coś, nic już nie ma. Poczucie braku, deficytu. A ty żyjesz w owej luce, absorbuje ona całą twoją uwagę. Półprzytomnie wpatrujesz się w miejsce, w którym stała druga osoba.
Przy sobie mikrofon na takie okazje. Twoja porada. Problemu pizza na myśli. I uwaga, jedziemy.
Postać psychologa śniadaniowego. Najpierw ugotować potrawkę z kurczaka, później porozmawiać z Cleo o nowej płycie, na koniec przejść do problemu dziecięcego samobójstwa. Dodać do tematu odrobinę głębi, szczyptę soli. Nie za dużo, wszystko musi pozostać strawne.
Problemu pizza na myśli.
Moja pierwszoosobowa perspektywa. Nie jestem bohaterem literackim. Wszystkie moje uczucia pozostają miałkie, a emocje to atrapy. Chociaż są realne, nie są takie jak należy. Moja myśl o samobójstwie nie jest prawdziwą, poważną myślą o samobójstwie. To tylko głupstwo. Moje cierpienie nie jest prawdziwym, poważnym cierpieniem, lecz jego imitacją. Stopniowo zdaję sobie sprawę, że te miałkie przeżycia jednak są prawdziwe. Prawdopodobnie nigdy nie będą inne. Otaczający mnie ludzie wcale nie czują się inaczej, choć być może inaczej je oceniają. Nieokreśloność mojego życia stanowi jego przeważającą część. Nie odnajduję jej w filozofii, nie odnajduję jej w literaturze. Stan, gdy nie jestem nikim konkretnym, nie określają mnie żadne okoliczności, żadne zobowiązania czy relacje. Nie robię nic szczególnego, nie jestem na niczym skupiony, nie wykonuję żadnej czynności. Cała określoność wyparowuje z mojego świata, a ja dryfuję w amorficznym stanie, którego nie umiem opisać, który nie nadaje się na przedmiot żadnego przedstawienia, żadnej książki czy eseju. Przez wiele lat nie zwracałem na niego uwagi, istniał w moim życiu tylko jako tło. Lecz to nie jest żadne tło, w pewnym sensie cała reszta okazuje się tu tłem. Jest to stan, w którym pozostaję całkowicie osamotniony i niezrozumiany. Nie jestem wtedy filozofem, o niczym nie myślę, niczego nie piszę, z niczym sobie nie radzę. Nie podejmuję żadnych inicjatyw, na nic nie czekam, niczego nie przeżywam. I właśnie to jest dla mnie najgorsze.
I też będę tak chodził, chodzić ubrany. Nie, jak będzie zima, po prostu będę chodzić grubiej ubrany, w zależności po prostu od pogody. Ale teraz to jest naprawdę, na, jeszcze jest na tyle ciepło, że po prostu zupełnie rzecz.
Powiedz, w jaki sposób to się stało, że ty <clears throat> zostałeś tą gwiazdą internetową? Dlaczego ludzie, jak sądzisz, są tobą zainteresowani?
To właśnie głównie, głównie jednak założenie swojej strony.
Ostateczne, wstrząsające doświadczenie nudy. Treścią życia jest złudzenie. Jeżeli pogrążymy się w niej jeszcze bardziej, to spostrzeżenie nie robi już na nas wrażenia, przyjmujemy je beznamiętnie. W tym sensie nuda prowadzi nas dalej, niż poprowadziłyby nas inne stany wewnętrzne. Sama wyściela ścieżkę, po której zstępujemy w gęsty mrok.
Internetowej, później malować obrazy i zacząłem prezentować, a przy
Nie chce nam się z niej zbaczać. To już nie gra roli.
Czy gdybyśmy mieli poczucie realności Boga jako wszechwiedzącego, transcendentnego obserwatora, czulibyśmy Jego ojcowskie wsparcie, łatwiej byłoby nam żyć? Tak sportretowany Bóg, gdyby uświadomić sobie prawdziwe konsekwencje Jego idei, byłby nieskończenie przenikliwy, chłonny, prześwietlający na wylot nasze najdrobniejsze gesty, nawet te, które dopiero mają się narodzić, przybierając pierwsze niewyraźne kształty. Gdybyśmy szczerze pojmowali, jak mocny rezonans wywołuje w nim nawet nasz najmniejszy ruch, musielibyśmy stracić zdolność do wszelkiego działania. Nasza wola stałaby się ociężała, uniemożliwiając nam wykonanie choćby jednego kroku. Taki Bóg miałby w sobie raczej coś z dziecka, aniżeli z ojca. Gdybyśmy nieustannie pamiętali, jak wyraziste potrafią być dziecięce przeżycia, jakie ogromne, mityczne znaczenie uzyskują widziane dziecięcymi oczyma zdarzenia, unikalibyśmy kontaktu z dziećmi za wszelką cenę. Konstatacja, że mój drobny gest może zagnieździć się w dziecięcym umyśle na długie lata, obrastając setkami skojarzeń o głębokim nastroju moralnym, nie wzbudza we mnie pozytywnych uczuć, lecz jedyny w swoim rodzaju obezwładniający strach. Gdyby z Bogiem było podobnie, nie tylko nie pomagałby nam On w radzeniu sobie z egzystencją, lecz uczyniłby jej atmosferę nieskończenie gęstą i duszącą. Gdybyśmy pojęli następstwa tej idei, nie bylibyśmy skłonni do śmiałych moralnych czynów, lecz przeobrazilibyśmy się w indyjskich gimnosofistów. Ale jakie to ma znaczenie? Nawet największa różnica pomiędzy moim przemyśleniem A a przemyśleniem B, choćby jedno było wyrafinowane, a drugie trywialne, jest znacznie mniejsza, aniżeli różnica pomiędzy ochotą do snucia jakichkolwiek myśli w ogóle, zwracania na nie uwagi, a poczuciem nieistotności zajmowania się takimi sprawami. Nastrojem kompletnie nieintelektualnym i niefilozoficznym, który niejednokrotnie przejmuje nade mną kontrolę. Pijesz i stopniowo stajesz się dla siebie coraz bardziej odległy. Wszystko powoli zaczyna być mgliste. Czujesz się tak, jakbyś mógł już nigdy do siebie nie powrócić, a później do siebie wracasz. Kiedy budzisz się rano, zawsze okazuje się, że nie możesz trwale od siebie uciec. Iluzja pryska, znów jesteś sobą, tym punktem widzenia, do którego przypisane są określone oczekiwania.
Nie musisz wcale nie lubić samego siebie, nie musisz nawet krytycznie odnosić się do swojego życia. Czasami po prostu pragniesz oddalić się od ogniskowej doświadczenia rzeczywistości, którą w istocie jesteś, chwilowo zawiesić wszystkie kłębiące się w niej uczucia.
To też będę tak chodził, chodzić ubrany. Nie, jak będzie zima, po prostu będę chodzić grubiej ubrany, w zależności po prostu od pogody. Ale teraz to jest naprawdę, nad, jeszcze jest na tyle ciepło, że po prostu w zupełności
Ale powiedz, w jaki sposób to się stało, że ty <clears throat> zostałeś tą gwiazdą internetu? Dlaczego ludzie, jak sądzisz, są tobą zainteresowani?
Abstrakcyjność filozoficznych zaleceń sprawia, że w gruncie rzeczy do niczego mi się nie przydają. Potrzebuję zalecenia. Co zrobić, aby w obawie przed pustką do ostatniej chwili nie odwlekać momentu wyłączenia telewizora i wejścia do łóżka? Jak wieczorem odejść od komputera? Jak wyłączyć światło, spokojnie leżeć w ciemnościach? Nienawidzę snu, nienawidzę nocy, a przede wszystkim tego momentu. Co zrobić, aby się nie bać, że zaleje mnie fala uciążliwych myśli, obaw i tęsknoty?
W kilku gazetach były o mnie artykuły.
A ta piosenka to jest twoja twórczość? To jest
A właśnie, jeśli chodzi właśnie o piosenki, to jest właśnie całkiem nowa sprawa. Bo właśnie fotografią, obrazami, tak samo.
Kiedy czuję się źle, nie potrafię się na niczym skupić dłużej niż przez kilka minut. Nie jestem w stanie obejrzeć filmu, dotrwać do końca odcinka serialu. Przeglądam internet, klikam, otwieram kilkusekundowe klipy, po chwili je zamykam, czasami godzinami. Tego rodzaju felietonowe treści są jednak obecne wszędzie, ponieważ ich istnienie posiada związek z kondycją społeczeństwa. TikTok, Insta Stories, kilkuminutowe materiały na YouTube. Dzięki Bogu świat wychodzi moim oczekiwaniom naprzeciw, umacniając mnie w mym depresyjnym rozproszeniu. Jedną z najbardziej niepokojących rzeczy jest to, że różnica pomiędzy równowagą psychiczną a przelotnym, związanym z konkretnymi wydarzeniami poczuciem zwątpienia jest w pewnym sensie większa, aniżeli różnica pomiędzy przelotnym poczuciem zwątpienia, powiedzeniem sobie już tego nie zniosę, a kompletną rezygnacją, pogłębionym nihilizmem wyrażającym się w poczuciu, że nie zniosę już niczego więcej, nie zrobię tego nigdy, paraliżującym wolę i rozsadzającym moją głowę od środka.
Jednak kiedy cierpienie psychiczne osiąga dostatecznie wysoki poziom, w pewnym sensie zaczynam odczuwać ulgę. Wszystkie uczucia po prostu przeze mnie przepływają. Wywołują one wprawdzie smutek i wzruszenie, lecz nic w mej głowie nie stawia temu oporu, nie występują w niej żadne tarcia. Nie jestem obojętny, czuję wszystko intensywnie, ale moje stany wewnętrzne nie mają charakteru inwazyjnego, już mnie nie ranią. Jestem tylko naczyniem, spokojnie im się przyglądam. Moja wola cichnie.